Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz rodzinny pracujący w Szwecji. Czy wiecie Państwo, że fałszowanie leków to bardziej dochodowy biznes niż handel narkotykami? Czy wiecie Państwo, że co roku na świecie umiera milion osób z powodu stosowania podrobionych, fałszywych leków? Fałszywy lek może Ci zaszkodzić, a nawet zabić. Fałszowanie leków to dziś globalna zbrodnia. Przestępcy zarabiają miliardy, a pacjenci tracą zdrowie i życie. Zakupy w tak zwanej aptece internetowej, aptece internetowej w cudzysłowiu, zakupy leków bez legalnego rejestru, zakupy leków reklamowanych na Facebooku, TikToku, forach internetowych i grupach. Do tych refleksji skłonił mnie artykuł opublikowany w Gazecie Lekarskiej w rubryce Ważne sprawy. Szokujący tytuł: Fałszowanie leków bardziej dochodowe niż narkotyki. Autorem tego kapitalnego artykułu dotykającego ważnej sprawy, jaką jest zdrowie pacjentów w kontekście zakupów fałszywych leków, jest pan redaktor Mariusz Tomczak. Posłuchajcie Państwo, co pisze pan redaktor Mariusz Tomczak w swoim fascynującym artykule. Przestępcy liczą na łatwe zyski, a pacjenci tracą nadzieję, zdrowie i życie, ponieważ to, co jest przedstawiane jako ostatnia deska ratunku, czasami okazuje się fikcją albo gwoździem do trumny. Dawno temu zdarzyło się, że w fiolkach z rzekomą penicyliną umieszczano piasek, a w tabletkach glina udawała substancję czynną. W dwudziestym pierwszym wieku metody fałszowania produktów leczniczych stały się bardziej wyrafinowane, ale nawet w obecnych czasach dochodzi do sytuacji, gdy zawartość opakowań rozcieńcza się wodą i sprzedaje po cenie zbliżonej do oryginału. Niektórzy oszuści idą na całość, wypełniając je właściwie w całości zwyczajną kranówką.
Czasami w tym, co pacjent kupuje z nadzieją na szybki powrót do zdrowia, znajdują się substancje chemiczne mogące zaszkodzić zdrowemu człowiekowi, a co dopiero schorowanej osobie, która rozpaczliwie szuka pomocy. Międzynarodowa firma farmaceutyczna Eli Lilly and Company ostrzega na swojej stronie internetowej, że sfałszowane produkty lecznicze mogą zawierać toksyczne składniki, na przykład kwas borowy, ołowiowe farby drogowe czy środki do polerowania podłóg. Ale to zapewne tylko czubek góry lodowej. Groźniejsze od choroby. Fałszowanie medykamentów to zjawisko o charakterze globalnym. W Stanach Zjednoczonych pięćdziesiąt pięć procent osób, które przedawkowały leki opioidowe, korzystało z fałszywych produktów. W Afryce sto dwadzieścia tysięcy dzieci rocznie traci życie po przy-, przyjęciu sfałszowanych leków przeciwmalarycznych. Leczenie pacjentów chorych na malarię, którzy zażyli takie specyfiki, kosztuje kraje Afryki suba-, subsaharyjskiej około czterdzieści milionów dolarów rocznie, a w skali całego kontynentu dużo więcej. Produkty, które mamy w kraju, często są bardziej niebezpieczne dla życia ludzi, ludzi niż choroby, w-, y, którym mają zapobiegać, mówi Luke Bavo, dyrektor instytucji odpowiedzialnej za oficjalne wprowadzanie leków na rynek w Liberii, cytowany przez Polską Agencję Prasową. A przeprowadzone niedawno przez Uniwersytet Bahir Dar w Etiopii badanie wskazuje, że ponad jedna piąta wszystkich leków w Afryce może być podrobiona lub nie spełnia norm. Jedna piąta to dwadzieścia procent, czyli co piąty lek. Z danych Światowej Organizacji Zdrowia wynika, że trzydzieści dwa procent zafałszowanych leków nie zawiera żadnej substancji leczniczej, a w przypadku dwudziestu jeden procent deklarowana substancja lecznicza jest w dawce znacznie wyższej lub niższej niż wynikałoby z informacji podanej na opakowaniu. Dodatkowo w dwudziestu procentach fałszywe leki zawierają zupełnie inne substancje niż deklarowane. Innymi słowy, trzy czwarte tych preparatów stanowi realne zagrożenie dla naszego zdrowia, mówi Łukasz Pietrzak, główny inspektor farmaceutyczny. Milion osób na świecie umiera. Interpol, czyli Międzynarodowa Organizacja Policji pomagająca organom ścigania w walce z wszelkimi formami przestępczości, szacuje, że z powodu używania sfałszowanych leków każdego roku umiera nawet milion osób. Obok takiej liczby trudno przejść obojętnie. Nic dziwnego, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku aż w osiemdziesięciu dziewięciu krajach przeprowadzono operację wymierzoną w handlarzy sfałszowanymi produktami leczniczymi. W efekcie podjętych działań wszczęto trzysta dwadzieścia pięć dochodzeń i zabezpieczono sfałszowane produkty o wartości siedem milionów dolarów. Zostało też zamkniętych jeden tysiąc trzysta stron internetowych, które były powiązane z przestępczym procederem.
Fałszowane są zarówno leki oryginalne, jak i generyczne. Co do zasady, przynajmniej w krajach rozwiniętych, częściej podrabiane są farmaceutyki specjalistyczne i te o wysokiej cenie rynkowej. Ale to raczej nie powinno nikogo zaskakiwać. Szacuje się, że fałszowanie leków może być nawet dziesięć do dwudziestu razy bardziej dochodowe od handlu narkotykami, co w znacznym stopniu wyjaśnia przyczyny tego zjawiska. Jak jest w Unii Europejskiej? Od dwa tysiące dziewiętnastego roku w Unii Europejskiej funkcjonuje system weryfikacji autentyczności produktów leczniczych, z angielskiego znany jako National Medicines Verification System. System powstał, ponieważ rynek farmaceutyczny w ostatnich latach mierzy się z szybko rozwijającym się i niebezpiecznym zjawiskiem fałszowania produktów leczniczych, podkreśla Krajowa Organizacja Weryfikacji Autentyczności Leków. Celem National Medicines Verification System jest wyeliminowanie z obrotu sfałszowanych farmaceutyków, a w konsekwencji podniesienie poziomu bezpieczeństwa pacjentów. System zawiera dane o produktach znajdujących się w legalnym łańcuchu dystrybucji. Są w nim informacje o wszystkich produktach leczniczych wydawanych na receptę i dopuszczonych do obrotu w krajach Unii Europejskiej. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Europie dzięki y, National Medicines Verification System zidentyfikowany został sfałszowany produkt leczniczy Ozempic. Przypomnę, że Ozempic to jest słynny y, przebój y, stosowany w leczeniu cukrzycy i otyłości, lek duńskiej firmy farmaceutycznej Novo Nordisk, który jest bardzo powszechnie stosowany we wszystkich krajach świata. Wracając do artykułu pana redaktora Mariusza Tomczaka, sfałszowane opakowania jednostkowe ujawniono w legalnym łańcuchu dostaw na terenie Niemiec, Szwajcarii, Słowacji, Austrii i Wielkiej Brytanii. Przypomina Damian Kuraś, rzecznik prasowy Głównego Inspektora Farmaceutycznego w Polsce. Ten lek obniża stężenie glukozy we krwi i jest stosowany u osób z cukrzycą typu drugiego, u których dieta i wysiłek fizyczny nie są wystarczające. Jak wspomniałem, do leczenia otyłości, jak wiadomo, otyłość to epidemia, cukrzyca to epidemia, a Ozempic jest rzeczywiście bardzo dobrym lekiem, ale prawdziwy Ozempic, a nie jego podróbki. Polskie apteki są bezpieczne. Główny inspektor farmaceutyczny, który kieruje Państwową Inspekcją Farmaceutyczną i wykonuje zadania przy pomocy Głównego Inspektoratu Farmaceutycznego, zapewnia, że znajduje się na pierwszej linii frontu w walce z przestępczością farmaceutyczną. To brzmi dumnie, moi kochani rodacy Polacy. Wynika to między innymi z kompetencji w zakresie kontroli wytwarzania leków i ich obrotu oraz, jak mówi Łukasz Pietrzak, przeznaczania pokaźnych środków na badanie jakości produktów wytwarzanych i sprzedawanych w naszym kraju.
Polska ma bardzo dobre organy i służby nadzoru farmaceutycznego, a więc nie ma zagrożenia nabycia fałszywych leków w aptece, mówi profesor Krzysztof Filipiak, przewodniczący Zespołu do Spraw Polityki Lekowej i Farmakoterapii Naczelnej Rady Lekarskiej. I dodaje, że sam nie spotkał się z fałszywymi lekami w swojej praktyce, zapewne dlatego, że najpierw przez ćwierć wieku pracował w szpitalu wysokospecjalistycznym, a od pewnego czasu przyjmuje pacjentów już tylko ambulatoryjnie jako kardiolog. Nie oznacza to jednak, że omawiane zjawisko w naszym kraju w ogóle nie występuje. Też tak myślę, no ale najważniejsze jest dobre samopoczucie kadr kierowniczych w Polsce, które są odpowiedzialne za bezpieczne używanie leków. Ja jak słyszę polskich mediów, to głowa mnie czasami boli od nadmiernej reklamy leków i produktów leczniczych stosowanych bez recepty, bo po prostu obiecują wszystko i wszystkim. Myślę, że gdyby je zażywać, to yy, yy, wszyscy byliby zdrowi, jak obiecuje reklama, a szpitale w Polsce i przychodnie puste. Ale to jest moja dygresja. Wracam do artykułu pana redaktora Mariusza Tomczaka. Uwaga na media społecznościowe. W ostatnich latach oszustwa farmaceutyczne coraz częściej dokonywane są za pośrednictwem stron internetowych i mediów społecznościowych. Problem fałszywych leków dotyczy w Polsce praktycznie wyłącznie leków nabywanych przez internet. A więc okazuje się, że w Polsce też może być problem, bo przecież w Polsce też funkcjonuje internet i media społecznościowe. Chociaż sprzedaż w internecie leków wydawanych na recepty jest u nas zakazana, zdarzają się próby sprowadzania ich poprzez zagraniczne portale internetowe, a także zakupy przez nieświadomych pacjentów w portalach udających apteki. Odpowiedzią jest zatem edukacja i podnoszenie świadomości tych zagrożeń, okreś- podkreśla profesor Krzysztof Filipak. Filipiak i trudno się z panem profesorem Krzysztofem Filipiakiem zgodzić, bo takie zdanie odpowiedzią jest zatem edukacja i podnoszenie świadomości tych zagrożeń może dotyczyć wszystkiego, wszystkich tematów, również stosowania leków czy fałszywych leków. Skala fałszowania produktów leczniczych w Unii Europejskiej wydaje się mniejsza niż w innych regionach świata. Niepokój wzbudza jednak łatwy dostęp do niesprawdzonych produktów za pośrednictwem portali internetowych i mediów społecznościowych. Tylko legalne pochodzenie gwarantuje prawidłowe działanie leku, mówi doktor Klaudiusz Komor, wiceprezes Naczelnej Rady Lekarskiej. Osobom zajmującym się fałszowaniem medykamentów sprzyja zarówno powszechny dostęp do internetu i popularność mediów społecznościowych, jak i to, że monitorowanie e-handlu jest bardzo trudne.
Nie bez znaczenia są przepisy nie zawsze nadążające za pomysłowością oszustów. Oferowane w sieci specyfiki czasami nie są określone jako leki, lecz na przykład produkty kolekcjonerskie, a w celu uniknięcia odpowiedzialności karnej stosowane są też takie zwroty jak produkt do badań. A w Polsce zamiast leki używa się produkty lecznicze i to jest wytrych do wszystkich drzwi, także do reklam, reklamodawc-, reklam w mediach publicznych i niepublicznych, tak jakby nikt nie kontrolował tego, co mówią producenci i sprzedawcy leków i produktów leczniczych w swoich reklamach. W internecie co drugi lek jest fałszywy. Hmm? Niezła statystyka. Eksperci wskazują, że fałszowanie dotyczy przede wszystkim produktów wspomagających odchudzanie i stosowanych przy problemach z erekcją, których dystrybucja najczęściej odbywa się bez pozwolenia do, na dopuszczenie do obrotu i hormonów sterydowych, ale coraz częściej w tym gronie znajdują się też środki o działaniu antykon-, antykoncepcyjnym czy psychotropowym. Zjawisko to dotyczy także produktów sprowadzanych z Chin lub Korei, stosowanych w gabinetach kosmetycznych i salonach tatuażu, które zawierają między innymi toksynę botulinową i lidokainę. pięćdziesiąt procent leków dostępnych w internecie jest sfałszowanych, a z leków yy, na receptę sprzedawanych nielegalnie dziewięćdziesiąt sześć procent to fałszywki, mówi Łukasz Pietrzak podczas niedawnego kongresu Zdrowie Polaków – Nauka dla zdrowia społeczeństwa. Dodał, że kupowanie leków w internecie to igranie ze śmiercią, a wśród najczęściej fałszowanych są analogi G L P jeden, czyli ten y, Ozempic stosowany w cukrzycy, a jeszcze częściej w otyłości, oraz leki przeciwcukrzycowe, anaboliczne. Wspomniano tutaj o anabol-, anabolicznych sterydach, no bo wszyscy chcą mieć, a może nie wszyscy, ale wielu młodych ludzi chce mieć duże mięśnie, e, dlatego stosuje e, e, sterydy anaboliczne. Oczywiście e, wszyscy panowie chcą mieć super erekcję, niezależnie od wieku, więc to też jest e, łatwy cel dla oszustów. I przeciwnowotworowe nawet, a tutaj pan redaktor wspomniał nawet o lekach antykoncepcyjnych. No nie wyobrażam sobie antykoncepcji przy użyciu sfałszowanych tabletek antykoncepcyjnych. Tutaj pan redaktor mówi nawet o lekach przeciwnowotworowych i psychotropowych, czyli takich, które są stosowane na leczenie raka albo w przypadku chorób psychicznych, które są bardzo częste. Wspomniałem o epidemii otyłości, o epidemii cukrzycy, ale oczywiście mamy też epidemię depresji, stanów lękowych. Wracając do, do artykułu pana redaktora Mariusza Tomczaka. Z wielu źródeł wiemy, że problem podrobionych leków dotyczy przede wszystkim stero- steroidów anabolicznych i hormonów wzrostu kupowanych przez osoby uprawiające sporty wytrzymałościowe, leków odchudzających z grupy agonistów G L P jeden, wybranych leków poprawiających jakość współżycia seksualnego. Brzmi, brzmi, brzmi to pięknie, ale tu chodzi oczywiście o leki stosowane w, w, przy problemach z erekcją. Wybranych środków antykoncepcyjnych i psychotropowych wymienia profesor Krzysztof Filipiak. Jednocześnie zwraca uwagę na dostępność niektórych leków sprzedawanych bez recepty w sklepach czy na stacjach benzynowych. O, i tutaj uważam, że pan profesor Krzysztof Filipiak ma absolutnie rację, sto procent racji. Ja wspomniałem o reklamach leków bez recepty i produktów leczniczych w Polsce, które po prostu są moim zdaniem lekarza z trzydziestosiedmioletnim doświadczeniem wręcz ogłupiające, jeśli dla pacjentów, to jak widzę, jak w Polsce nawet te zarejestrowane leki i prawdziwe porządnych firm farmaceutycznych są dostępne wszędzie, po prostu wszędzie, łącznie z sklepami sprzedającymi żywność, stacjami benzynowymi, to się zastanawiam, jaka jest w ogóle kontrola nad tym i y, czy pacjenci rzeczywiście mają wystarczająco dużo wiedzy medycznej, żeby sobie po prostu kupować te leki bez recepty, bez ograniczeń i stosować wtedy, kiedy uważają e, e, za stosowne. Cóż, ja jestem tylko lekarzem rodzinnym i y, nikomu nie zabraniam się leczyć. Każdy odpowiada za swoje zdrowie, ale myślę, że trzeba e, po prostu e, mieć zdrowy rozsądek, a w przypadku e, instytucji kontrolnych, e, państwowych, to trzeba dbać o zdrowie e, społeczeństwa, W sposób nawet ustawowy, bo w, w przeciwnym wypadku będziemy się mierzyć również jako społeczeństwo ze, z konsekwencjami stosowania leków zarejestrowanych w sposób niewłaściwy lub fałszywych. Wracam do artykułu pana redaktora Mariusza Tomczaka. Tam nie docierają służby inspekcji farmaceutycznej i tam, pomijając kwestię przechowywania tych leków, można spodziewać się większego ryzyka wprowadzenia podróbek. To tutaj należy zmienić prawo w pierwszym rzędzie i zakazać sprzedaży tych środków poza aptekami, dodaje ekspert pan profesor Krzysztof Filipiak. Policja nie jest bierna. Walką z wytwarzaniem i wprowadzaniem do, do obiegu fałszywych produktów zajmują się też mundurowi. W szczególności do, chodzi o funkcjonariuszy wydziałów do walki z przestępczością gospodarczą i narkotykową Centralnego Biura Śledczego Policji, wyspecjalizowanych w zwalczaniu zorganizowanych grup przestępczych, a także Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości. Monitorujemy internet i wspólnie z policją zamykamy nielegalne składowiska leków, przyznaje Łukasz Pietrzak. Zwalczając nielegalny handel produktami leczniczymi, policja przede wszystkim ukierunkowuje działania na rozpoznanie i ujawnianie miejsc nielegalnej produkcji leków oraz ich magazynowania, a także monitoruje strony internetowe, za pośrednictwem których przestępcy wprowadzają je do obrotu. I bardzo dobrze. Chciałabym, żeby to jasno wybrz... Chciałbym, żeby to jasno wybrzmiało. Sprzedaż leków przez osoby prywatne jest przestępstwem. Podkreśla nadinspektor Tomasz Michułka, zastępca komendanta głównego policji. Pacjent nie ma szans. W poradniku pod tytułem Nie okradaj się ze zdrowia, opracowanym przez Ministerstwo Zdrowia, e, Głównego Inspektora Farmaceutycznego i Polską Agencję Antydopingową przypomniano, że leki na receptę można kupować wyłącznie w aptekach stacjonarnych, a sprzedawanie ich bez wymaganych zezwoleń nie jest łamaniem przepisów prawa. Przestępstwem jest też odsprzedaż i nieodpłatne przekazywanie leków przez osoby fizyczne, w tym w cudzysłowie domowych zapasów, tego, co pozostało po zakończonej kuracji albo po zmarłych członkach najbliższej rodziny. Nic dodać, nic ująć. Bardzo dziękuję panie redaktorze Mariuszu za te słowa, bo to jest tak powszechne przekazywanie sobie leków wśród pacjentów.
Tak jakby ktoś miał pewność, że lek, który po-, pomógł cioci, babci, mamie, siostrze, bratu, koledze, koleżance, przyjaciółce, przyjacielowi, to pomoże mnie. Gdyby medycyna była taka prosta, to niepotrzebne by było sześć lat studiów, pięć lat specjalizacji i całe życie nauka, e, nauka i jeszcze raz nauka. Zapewnienie anonimowego sprzedawcy, że środek ma określone działanie, wcale nie musi być prawdą. Jedynie zarejestrowane leki mają udowodnioną skuteczność i potwierdzone działanie lecznicze, podkreślono w publikacji przygotowanej w ramach, w ramach kampanii społecznej Nie okradaj się ze zdrowia. Fałszywe leki to prawdziwe zagrożenie. Jej celem jest uświadomienie ryzyka związanego z kupowaniem leków z nieznanych źródeł. Pacjent nie ma bowiem szans na samodzielną weryfikację, czy taki produkt nie stanowi zagrożenia dla jego życia i zdrowia. Inicjatorzy kampanii apelują o zgłaszanie organom lub instytucjom odpowiedzialnym za bezpieczeństwo publiczne stron internetowych, które prowadzą nielegalną sprzedaż leków. I to jest absolutnie właściwy i dobry pomysł. Musimy jako społeczeństwo czuć się odpowiedzialnie również nie tylko to, co, za co dzieje się na terenie naszego kraju, naszej ukochanej ojczyzny Polski, ale również w globalnej wiosce, w internecie. Jeśli są oszuści, jesteśmy na ich tropie, to nie ma co chować głowy w piasek. Trzeba po prostu informować stosowne służby po to, żeby ochronić innych, siebie, ale też innych. Ostatnie zdanie z tego fantastycznego artykułu pana redaktora Mariusza Tomczaka brzmi tak. Przy tej okazji warto dodać, że lista zarejestrowanych w Polsce produktów leczniczych jest dostępna pod adresem rejestry kropka ezdrowie kropka gov kropka pl slash rpl slash search slash public. Kropka. To tyle, proszę Państwa. Nic dodać, nic ująć. Dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Proszę mi wybaczyć, że zachowuję się jak misjonarz, ale jestem misjonarzem w dobrej sprawie, jestem lekarzem rodzinnym i naprawdę zależy mi na waszym zdrowiu. Ja wszystkich moich pacjentów traktuję jak swoją własną rodzinę i dlatego mówię to, co mówię. Jeszcze raz dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam na następne i do usłyszenia.